Halo, siemano. Mm, Dzisiaj gramy w mm, Minecrafta na modach z Pokemonami. Tutaj jak widzicie mam Charmandera sobie przyszykowanego. No i ogólnie tutaj trochę przyszykowałem rzeczy. W skrzyni o jakieś rzeczy. Patrzcie, ile zdobyłem, zdobyłem Pokeboli. I tak dalej. To jest ogólnie na modach. I T N T ten. W ogóle ona się w ogóle nie niszczy przy wybuchaniu. Mógłbym to całe wybuchnąć jednym wybuchem. Więc nice. O, dwieście gotówki. Skąd to tu? Mam taką kasę? Mam chyba. Nie wiem. Dobra. Mm, pokażę wam. Siema, i tak mi się nie przyda szpyk. O co za typek? Czekajcie. Mm, kurczę. Ugh. Mm, wąż. Dziesiąty poziom, nie przyda mi się. Ale tego spróbujemy złapać. Czekajcie. Mm, wrzucimy, wrzucimy sobie pokebole. Na pasek. O, mam ultrabole. I dobra, co ja chciałem? Co ja chciałem? Co to za Sigewele? Co to jest za jakaś ta... Poszukajmy w sumie jakichś lepszych. Bo szczerze nie mam tylko takiego. Co wy myślicie? No dobra, nie będę teraz tego zużywać, bo nie chcę. X D, widzicie, co tam stoi? Ten. Spróbuję jakiegoś, jakoś do niego się dostać. Czyli jakoś tak, że zbiorę... O nie, walka. I mam tylko Charmandera przy sobie? Przegrałem. Ember. Widzicie tu mojego Charmandera? Błagam. No nie. Już nie żyję. Dobra, a nie, może to wygram. Może go złapać. Jak on się nazywa? Pivot, dobra, nie. H P P. Ty chamie, ty. Nie, to była najgłupsza rzecz, jaką mogłem zrobić. No i dedłem. No i będzie trzeba go odrodzić, a ja straciłem tylko jednego healtha.
Szkoda trochę mi tego. Mm. Dobra. No, odłóżmy cię. Na póki co. Przepraszam, że tak kicham, no ale ten... Um, nie wiem dlaczego. Poczekajcie sekundę. Ja pamiętam, że miałem jakiegoś, co miał... Ten miał sto. Ten miał sto. Na stówę. Pamiętam. Jakieś dobre. Pan daje bambus. No i... O, to jest lepsze niż ta małpa. Mm. Mm. No dobra, i wszystko się zgadza. O Jezu, nie pamiętam, nie mam kilofa. Widzicie tego byka? Ej, złapmy go. Siema, który masz poziom? Pyk, pyk. O nine. No typie, no, nie zajmie. Złapałem tego muflona. No i co? Co z muflonem? Błagam, żeby on tam był. No nie, co się stało? Jest muflon. Oh my gosh. Ludzie, widzicie, ile to ma hapsa? pięćdziesiąt coś to ma? Bawoła bierzemy. Ja nie mogę. Ten bawół naprawdę dobry. Tak sobie głównie wypatruję i szukam. A zauważyliście, że za pierwszym razem mi drop... Nie, za drugim złapałem? X D. Jest to chyba z tego będzie seria. Mam nadzieję, że, że wam się podoba. Shining, mam ciebie.
O, wioska. Lecimy, lecimy, lecimy. Może jakieś Pokemony fajne znajdziemy. O, Ratat. Spróbujmy tylko. Dobra. Najwyżej się nie uda. Kurczę, no co to za typek? No co za typ? Dobra, nie wkurzaj mnie. Ratacie. Dobra, ja lecę do tamtego czegoś. To jest chyba boss. Tak, to jest boss. You can't catch this boss. Może mam coś na rajda. Weź walcz. Kurczę, czym się dawało? A, tym chyba. Nie wiem. Napiszcie mi, czym się dawało rajdy, bo chciałbym tego mieć takiego na przykład. Siema, duży szczur. To jest ratat, kurczę. To co to tam to było? Zauważcie, że przy bossach zawsze się tworzą takie dziwne rzeczy. Mm. A, kurde, nie da się trafić typa. Szybko dolecimy do tej wioski. Może ktoś nas zaatakuje, mam nadzieję, że tak. Dawaj, atakuj mnie, typie. Muszę mieć jakieś lepsze Pokemony. Bo to są, żaden z nich nie jest z rajdu. Dobra, ograbimy na szybkości skrzyneczkę. Boże. Online. A, E, A, P. Dobra, na szybko zbudujemy te. Pyk. Dzium, dzium. Teraz sobie zbierzemy więcej. Max Eder. Eder. Max Elixir. Lava King. King. Myślałem, że to wioska będzie.
Ale ile ratatów, tak? One się... Tak, to są rataty. No nie wiem, co to miało być, że tamten chomik to też był ratat. O. Nie potrzebuję maliny. Nie, ona jest ciężka sobie do złapania, ja jej nie złapię. Pa. O ty, o ty typu. P C, you're full. O, ciebie muszę mieć. Ja go próbuję już od dłuższego czasu mieć. A może jakimś innym pokebolem? Nie wiem, może Dream Ball. Dobrze, przecież Dream. Dream. Może Dream Ball go złapie. Ej, złapał go! X D. A sprawdźmy, czy on ma jakieś specjalne atak. Ten. Coś razy cztery. Może szczęście taki. Który masz poziom? pięćdziesiąty? Gość bardzo ciężko złapać, tak. Dobra. No ale typie, no. Bo skacze... Ska... No. No nie, stój! Dobra, to coś daje chyba. Mamy. A w ogóle ile ma? Byk nasz ma. Ej, to chyba będzie jeden z lepszych Pokemonów. Jakie mam. Jeszcze pójdę po tamte Lovely Balle. Bo też się przydadzą. Kurczę, już jedzenia nie mam? Ej, panie Kreciu, nie, nie uciekaj pan. No panie, no. Błagam, nie bądź bossem. On jest jakimś bossem. On mi już tyle zjadł. Nie zjadaj! Znaczy ci nie piszę, że nie mogę cię złapać.
Nie jedz moich pokeboli. No co jest z nim nie tak? Panie Krecie. Panie Krecie. Co z panem jest nie tak? Nie wiem, gdzie ja mam w niego celować. Może przed niego? Sorry, że, że laguję. Can't catch the boss. To jest boss, serio, jakiś krecik. A, nie wnikam. I teraz pół godziny wchodzenia. W ogóle już prawie osiemnaście minut trwa filmik, z tego co wiem. I ja nie mogę, ile wchodzenia. Dobra, małe, małe cięcie i widzimy się, gdy już wejdę. Siema, trochę szukałem, kurczę, nie wiem. Mało tych Pokemonów jakichś lepszych. Szukam i szukam, szukam i szukam i nigdzie nie ma. Wiewiórka z dwudziestym levelem, chodź tu do mnie. No i z taką już mam. To jest jakaś grubsza wyprawa teraz. Daleko odszedłem. O nine. Jak śmiał mnie zaatakować? No, spróbujmy tym zawalczyć. Na easy. Propal. O. Na easy. Czy ja tam widzę jakiś inny Pokémon pływający? Na przykład go jeszcze nie mam. O, znów królowa ma, ma, Makłowicz. No chodź tu, Makłowiczu. Chodź tu, chodź. U. I. Ui, dwa, dwa złapane. <gasps> Nie, nie, nie utopimy się. Nie chodź. Ej, co to za pająk? Fajne.
O. Dobra. Rozwalimy czymś innym. No dawajcie buflonem, może spróbujmy. Ewe. Już mu połowę zbiłem. Nie wiem, teraz rewelterem. A za chwilę sobie ochronę kupimy. O, no scary face. No, no co jest, kurde. Nic mu zadać nie mogę. O, zadałem. <laughs> Ja nie mogę, no. Za chwilę mnie typ zabije. Dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia. <gasps> Take! Jedna enderperła to jest dość dobre. To jest dość bardzo dobre. Najgorsze, że musiałem go zabić. Chciałem go złapać. Najprawdopodobniej. Z tego co zauważyłem, miał dość wysoki poziom oraz był fajny. Kurde, ja bym zaewoluował tego, yy, naszą rybę. Oh my gosh, ale lagi na tych modach są. Ała, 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 ała. Jak widzicie, mam mody na zbroję i na Pokemony ogólnie. Pewnie jakieś tam jeszcze się znajdą, nie wiem na co. No ale się znajdą. No ale to mało. Kurczę, może coś, nie wiem, może coś fajnego się jeszcze znajdzie. Ten buflon to było coś. Dawno nie miałem takiego farta. Odpaliłem odcinek i farcik nagle, kurczę. Na farcie. Dropnięty buflon. I od razu mówię, tutaj się nie da spawnić sekreta. Zielonego nie mogłem, no to chociaż tego zdobędę. Chodź tu, krecie. Dzień dobry. Witam, witam. Witam, krety. Kurczę, no. Tak. Teraz ja jestem na górze i co my zrobię? Jaki typ? Złapany. Za chwilę do, do Dreamballem. O!
Nice, chyba dobrze, że żem go złapał. Nie wiem, jaki ten kret był. Na którym poziomie nawet nie patrzyłem. Wiedziałem, że chcę tego kreta. Tyle jedynie wiedziałem. Niczego innego o nim nie... Jak? Cudem, jakim cudem, jakim cudem. Co? Co? Ja chcę jakiegoś Uber Pokemona, błagam. Nie jakieś grzyby. Ej, jakiś nowy Pokemon, co to ma być? Chodź tu, chodź tu, Pokemonie. Założę się, że normalnym cię złapię. Ej, chodź. No chodź, nie wkurzaj mnie. Nie wkurzaj. Ty biało, chotu. Hono, hono mnie tu. A ja wiem jak co. Pyk, pyk. Jakoś mu trzeba od przodu wejść. Wtedy mam full pewność, że go złapię, ale on jest taki chamski, że on umie... O, łapiemy. Zobaczmy, czy wyjdzie. Wyszedł. Co za typ. Teraz mu w twarz rzuciłem. Jest, mamy to. Idę dalej. Ui, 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 fungus i następny P C full. Kurczę, no. Jakiś teraz Pokémon, nie wiem. Mm. Jakiś Pokémon, please. Dobrze, to by było chyba już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze, jeszcze złapiemy jednego Pokemona na koniec i to będzie na tyle w tym odcinku. O kurde, coś mnie walnęło. Jak on... Jak? Dobra, mam nadzieję, że nic nie było słychać. Bardzo przepraszam. Bardzo, bardzo przepraszam was. Kurczę, no tak mnie... O, zabiłem. Super. Dobra. Złapiemy jeszcze jakiegoś Pokemona na szybkości. I już. O, widzicie? I dlatego czekałem. Co ty? Nie, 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 nie. Chodź tu, chodź.
Okej. Dobrze, jeszcze dajcie mi ten. Dobra, yy, ten. Yy, złapmy go i koniec odcinka. I będzie musiał już kończyć będę. Dobra, ostatnia próba. No chodź tu, no, nie bądź gadem. Gada. Kurde, typie, zostaw. Zrzucony. Hej. Jest złapany. Dobra, złapany już został pewnie. Niech mnie już nie wkurza, złapany został. Mhm, tak, mamy go. Uuu, mamy go! Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, siema. Pff, co ja kliknąłem tej kamery. Trzymajcie się, siema.